Cześć! W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać yy, rzeczy, które kupiłam yy, w... Czekajcie chwilę. Jeden. O, poczekajcie chwilę. Tutaj nawet sobie ściągę napisałam. Ściąga kropka p l. Filmik ten to jest pod tytułem Haul zakupowy jedenastego dwunastego dwa tysiące jedenastego roku. Sorki za takie oświetlenie i w ogóle yy, yy, i za taką cichość, bo moja mama jest yy, w kuchni i nie chce, żeby mnie usłyszała, ale chciałabym wam pokazać yy, rzeczy, które yy, kupiłam sobie, yy, które sobie kupiłam <clears throat> yy, które sobie kupiłam w niedzielę, a więc tak, wstąpiłam do McDonalda, Stokrotki, Całodobowca, Biedronki i Chińskiego Centrum Handlowego. W McDonaldzie sobie kupiłam pikantnego kurczaka burgera. W Stokrotce wyszłam do Pepco i Rossmanna. W Pepco kupiłam pojemniczek na lakiery do paznokci. Już wam go prezentuję. Tylko muszę teraz wyjąć wszystkie lakiery do paznokci. Obecnie na razie to kolekcjonuję lakiery. Mało mam na razie ich, ale dobra. Czekajcie chwilę jeszcze. To ten pojemniczek prezentuje się tak. No tak. Pojemny, jeżeli będzie potrzebowała większego albo drugiego takiego, no to sobie kupię, no nie? On był tani, bo kosztował sześćdziesiąt dziewięć groszy. Polecam. To tak. Dalej. W Rossmannie kupiłam, ja to nazywam, albo nie inaczej, to się nazywa, niech wam czytam, składana szczotka z lusterkiem. Zaraz wam zademonstruję, tylko muszę najpierw złożyć na miejsce ten, te lakiery. Dobra. To ona wygląda tak. No tak wygląda. Już to otwieram. To jest lusterko. Jak widać. Yy, tu jest szczotka. I on się tak wypycha jakby z, od spodu. Czekajcie chwilę. O. I to jest taka jakby szczoteczka. A potem się przyciska. No kurde. Potem się ją tak przyciska tutaj, ona się składa. No to tak ona wygląda. Hmm, takie coś. To mniejsza z tym. Dalej kupiłam sobie... Dalej kupiłam sobie zmywacz do paznokci. On wygląda tak. To jest nawet znaczek Rossmann. Gdzie on jest?
Gdzieś tutaj znaczek Rossmann. O, tutaj. No i to jest zmywacz do paznokci. On tutaj pisze właśnie, że to jest istna zmywacz do paznokci bez zawartości acetonu. Szybko i dokładnie usuwa lakier. To jest prawda. Zawiera cenny olejek oraz substancje natłuszczające. Yy, yy, tak. Yy, nie wiem, czy zawiera cenny olejek z, oraz substancje natłuszczające, ale wiem, że szybko i dokładnie usuwa lakier. To jest akurat prawda, więc polecam. Był jeszcze większy, ale mi nie jest taki bardzo potrzebny, bo na tygodniu to ja w ogóle nie maluję paznokci, bo szkoła. No to tak, pokazałam to i to, i to. Bo teraz yy, lustereczko i zmywacz do paznokci. W całodobowym kupiłam sobie czarne forgo, moje ulubione. Yy, w Biedronce nic nie kupiłam, ale yy, o, przypomniało mi się. Miałam sobie kupić taki jakby dezodorant, yy, bo mi się... Gdzie on jest? Pokażę wam. Ten mi się już skończył, prawie mi się już skończył. Ale chciałam taki teraz, co się go przyciska i z niego leci zapaszek, no. Tak jakby. Nie mogę się trochę wysłowić, gardło mnie strasznie boli. Głowa. I w ogóle. No to tak. W chińskim centrum handlowym kupiłam. To jest moja ulubiona część. Cztery, cztery lakiery do paznokci. Yy, rażące, oczywiście. To, to już wam nie pokażę. Tylko je wyjmę i znajdę ogólnie. One mi się najbardziej spodobały, bo to są rażące. Yy, I zaraz wam powiem, jakie mają numerki. Tak. Yy, pierwszy lakier to jest taki rażący pomarańczowy. Czekajcie, może tak zobaczycie. O, taki rażący pomarańczowy. On ma numerek kolor sto jeden Cosmetic. Tak. Chińskim. Nie wiem, czy będą dostawy, ale dobra. Mi się wydaje, że nie będą. Dalej. To będzie ciemny róż, który ma kolorek, kolor sto dwanaście Cosmetic. On się tak prezentuje. Może tak nie za bardzo, czekajcie, na pewno nie tutaj. Czekajcie, nie mogę znaleźć takiego fajnego miejsca. No to tak, on ma numerek sto dwanaście. Jak widzicie, kolor Cosmetic. I dalej to będzie lakier do paznokci taki jasny. Co? Nie.